Siemanko, właśnie postanowiłem, że połapię trochę cheaterów na swoim serwerze. By złapać cheatera, muszę stworzyć odpowiednie warunki i tak się składa, że jestem w tym całkiem niezły. Dlatego też po prostu bierzemy skrzynkę, rozwalamy troszeczkę piachu, stawiamy tam ją i ją zasłaniamy piachem. No dobra, skrzyneczka postawiona, więc czekamy na pierwszego X-rayowca. Zobaczcie, tutaj na mapie postawiłem naszą pułapkę, takiego X-a, żebyście wiedzieli, a tutaj już widać, że jakiś gracz już od samego początku biegnie w kierunku naszej pułapki. A więc zmieniamy perspektywę i pokazuję wam to, co się dzieje w Minecrafcie. Tu w tym miejscu jest nasz trap i mamy tą osobę, którą widzieliście na mapie. I jak się okazuje, ta osoba nie jest odpalona, o dziwo. No dobra, no to czekamy dalej. I już po kilku minutach zaczęła się zbliżać jakaś kolejna osoba, tym razem w żelaznym seciku i zobaczymy, czy zwróci uwagę na naszego trapa. Oj, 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 się zakręcił jak mucha. Oj, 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 ale on ma cheaty dziwne, jak on chodzi dziwnie. Patrzcie to, no niestety. Turkensz, tam nic nie było, jedynie co było, to ban na serwerze w tym momencie ciebie czeka. Proszę bardzo. Zobaczcie to, za góreczki zaczęła się wyłaniać osoba, która po raz kolejny omija naszą pułapkę. No dobra, w takim razie damy mu nagrodę. Halo, stój panie kolego, proszę bardzo. Dostajesz specjalny itemek, dzięki któremu będziesz mógł założyć swoje państwo. Mam nadzieję, że jesteś zadowolony i szczęśliwy, bo takich uczciwych graczy jak ty będziemy nagradzali na naszym Pixel Parku.